Monachium, dziewiętnastego maja dwa tysiące dwunastego. Allianz Arena wypełnia się rykiem ponad siedemdziesięciu tysięcy kibiców Bayernu, którzy wierzą, że to ich noc. Finał u siebie. Deszcz spływa po murawie strumieniami, a napięcie w powietrzu jest tak gęste, że można je kroić nożem. Finał Ligi Mistrzów między Chelsea a Bayernem Monachium trwa już ponad sto dwadzieścia minut, w tym dogrywka pełna dramatycznych momentów. Chelsea gra w osłabieniu, bez zawieszonego kapitana Johna Terry'ego, bez Ramiresa, Branisława Iwanowicia i Raula Meirelesa. Roberto Di Matteo, tymczasowy menedżer po zwolnieniu André Villasa-Boasa, prowadzi drużynę, którą media skreśliły z szansami bliskimi zeru. Bayern dominuje, Arjen Robben marnuje rzut karny w dogrywce, Petr Czech odbija piłkę nogami od słupka, a Thomas Müller strzela głową na jeden zero w osiemdziesiątej trzeciej minucie porożnym. Stadion eksploduje. Chelsea wydaje się pękać, ale wtedy Frank Lampard, kapitan na boisku, biegnie do koła środkowego i krzyczy do kolegów słowa, które na zawsze zapiszą się w historii. Nie teraz, nie tu, jeszcze walczymy. Minuta osiemdziesiąta ósma. Jego rzut rożny leci idealnie w pole karne. Didier Drogba wyskakuje najwyżej i pakuje piłkę głową do siatki. jeden do jednego. Allianz Arena milknie jak grób. Dogrywka kończy się bez bramek, a karne stają się loterią nerwów. Lahm strzela dla Bayernu. Juan Mata pudłuje dla Chelsea. David Luiz i Frank Lampard trafiają pewnie. Lampard podchodzi trzeci, spokojny jak na treningu, posyła piłkę w róg. Ostatecznie Drogba decyduje o wszystkim. Jego strzał mija Neuera, trzy do czterech. Chelsea wygrywa Ligę Mistrzów. Lampard pada na kolana z pucharem w rękach. Łzy mieszają się z deszczem. Tysiące kilometrów dalej kibice na Stamford Bridge płaczą z radości, bo ich chłopcy właśnie dokonali niemożliwego w sercu Bawarii. Aby w pełni zrozumieć ten triumf, trzeba cofnąć taśmę o piętnaście lat i wrócić do korzeni, gdzie wszystko się zaczęło. Do Upton Park w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym siódmym roku. Siedemnastoletni chłopak schodzi z boiska przy gwizdach kibiców West Ham United. Z trybun pada krzyk, który wbija się w duszę jak sztylet. Tylko nazwisko cię tu trzyma. Ten chłopak to Frank Lampard, syn legendy klubu Franka Seniora, który zdobył cztery puchary Anglii jako zawodnik i asystent trenera. Oraz bratanek Harry'ego Redknappa, menadżera prowadzącego młoty do europejskich przygód. Dla młodego Franka nazwisko powinno być błogosławieństwem, ale staje się klątwą. Debiutuje w styczniu dziewięćdziesiątego szóstego roku z nogami drżącymi jak z waty i sercem bijącym jak bęben. Trybuny szepczą o nepotyzmie, prasa ocenia go surowo. Solidny, ale bez magii, ocena sześć na dziesięć. Mecz z Coventry w dziewięćdziesiątym siódmym roku kończy się serią błędów.
Złe podania, strata w środku pola, brak tempa. Schodzi przy lawinie gwizdów. A ten krzyk z sektora staje się punktem zwrotnym. Zamiast uciec do szatni, Lampard zostaje sam na pustym boisku. Reflektory gasną jeden po drugim. Stadion pogrąża się w mroku, a on strzela w pustą bramkę setki razy. Podania do ściany odbijają się echem jego determinacji. Sprinty trwają, a nogi mdleją od zmęczenia. Trenerzy wołają z boku: Frank, wracaj do domu. Ale on odpowiada uparcie: jeszcze dziesięć minut, jeszcze jeden strzał. Od tej nocy rodzi się jego życiowa mantra. Nie mogę być po prostu dobry. Muszę być nie do zatrzymania. Lata w West Hamie przynoszą stopniowy wzrost. Sezon dziewięćdziesiąt dziewięć dwa tysiące czyni go kluczowym pomocnikiem z regularnymi golami i asystami. A w lecie dwa tysiące pierwszego roku Chelsea płaci jedenaście milionów funtów, co jest rekordem dla zawodnika z Championship. West Ham ukształtował go w ogniu krytyki i ciężaru nazwiska. Ale to Chelsea dało mu skrzydła i scenę, na której mógł rozbłysnąć na pełną skalę. Przejście do Chelsea w lecie dwa tysiące pierwszego roku nie jest huczne. Brak fleszy, konferencji czy fanfar. Tylko cichy podpis pod kontraktem i walizka pełna determinacji. Klub to wtedy ambitny bałagan, szóste miejsce w lidze, brak trofeów od lat. Właściciel Ken Bates walczy o przetrwanie finansowe. Lampard od pierwszego dnia wyróżnia się dyscypliną. Zaczyna treningi o szóstej czterdzieści pięć rano, gdy reszta drużyny jeszcze pije kawę, i kończy o zmierzchu, gdy słońce tonie za trybunami. W kieszeni nosi wytarty notes, w którym zapisuje każdy błąd jak święty inkwizytor. Za wolne podanie do Gianfranco Zoli, timing o pół sekundy gorszy, poprawić jutro. Godziny spędza na analizach kaset V H S z meczami rywali, rozkładając ich ruchy na czynniki pierwsze w towarzystwie trenerów. Ćwiczy ruchy bez piłki jak tancerz cieni, centymetr po centymetrze, przewidując przestrzenie, zanim się pojawią. Dieta staje się jego religią, tysiące kalorii, białko co do grama, zero alkoholu i nocnego życia Londynu. Sezon dwa tysiące jeden dwa tysiące dwa to okres adaptacji z pierwszymi golami i asystami, a dwa tysiące dwa dwa tysiące trzy czyni go niekwestionowanym liderem środka pola. Wszystko przyspiesza w czerwcu dwa tysiące trzeciego roku, gdy Roman Abramowicz kupuje klub za fortunę i wstrzykuje miliardy, zmieniając Chelsea w potęgę. No i przychodzi lipiec dwa tysiące czwartego roku. Przynosi Jose Mourinho, The Special One, który wchodzi do szatni jak huragan i od razu widzi w Lampardzie diament. To najinteligentniejszy piłkarz, jakiego trenowałem. Lepszy taktycznie od każdego innego z moich poprzednich drużyn, wspominał Jose Mourinho. Mourinho buduje maszynę wojenną w formacji cztery trzy trzy, gdzie role są przypisane jak w szwajcarskim zegarku. Claude Makelele czyści błędy rywali jak odkurzacz. Michael Essien biega nieustannie jak czołg, a Lampard staje się mózgiem operacji. Myśli za wszystkich, dyktuje tempo jak dyrygent orkiestry.
Na treningach Mourinho krzyczy: Frank, przewiduj ich błędy, zanim je popełnią. Myśl za całą drużynę. Lampard wbiega w te martwe półprzestrzenie boiska, gdzie obrońcy gubią orientację. Strzela z dystansu jak z armaty i asystuje z chirurgiczną precyzją. Sezon dwa tysiące cztery dwa tysiące pięć kończy pięćdziesięcioletnią suszę. Chelsea zdobywa mistrzostwo z rekordowymi dziewięćdziesięcioma pięcioma punktami i traci zaledwie piętnaście goli w całej lidze, co pozostaje niepobitym rekordem defensywy. Kluczowy mecz to wyjazdowy mecz z Boltonem w kwietniu dwa tysiące piątego roku. Chelsea potrzebuje zwycięstwa, by przypieczętować tytuł. W doliczonym czasie Lampard dostaje piłkę na środku pola. Rusza do przodu i strzela z dwudziestu pięciu metrów. Gol na jeden do zera. Stadion Boltonu milknie, a po powrocie do Londynu Stamford Bridge eksploduje radością. To niezwykły gol. To korona na głowie dynastii. Rok później, w sezonie dwa tysiące piątym dwa tysiące szóstym, Chelsea powtarza sukces, zdobywając kolejne mistrzostwo i dublet razem z Pucharem Ligi. Lampard błyszczy jako ofensywny pomocnik, zdobywając szesnaście goli i dziesięć asyst, co przynosi mu tytuł najlepszego pomocnika Europy według UEFA. Oraz drugie miejsce w plebiscycie na złotą piłkę France Football, zaraz za Ronaldinho. Mourinho odchodzi w dwa tysiące siódmym roku po konflikcie z zarządem, ale fundamenty są solidne. Maszyny Chelsea nie da się zatrzymać. Era dominacji trwa dalej, a Lampard staje się niekwestionowanym sercem. Pod Carlo Ancelottim w sezonie dwa tysiące dziewiątym dwa tysiące dziesiątym Chelsea osiąga absolutny szczyt. sto trzy gole w lidze, co pozostaje rekordem Premier League. Dublet z mistrzostwem i F A Cup pieczętuje finał na Wembley z Portsmouth w maju dwa tysiące dziesiątego roku. Chelsea prowadzi jeden do zera, gdy Lampard wykonuje rzut rożny. Piłka leci idealnie na głowę Didiera Drogby, który pakuje ją do siatki na dwa do zera. To symboliczny moment współpracy, która definiuje tę erę. W sezonie dwa tysiące dwunastym trzynastym Lampard wciąż jest nie do ruszenia. Prowadzi Chelsea do triumfu w Europa League. Finał w Amsterdamie z Benficą kończy się dwa do jednego. Lampard asystuje przy pierwszym golu i motywuje drużynę w kluczowych chwilach, pokazując, że jego inteligencja taktyczna nie słabnie z wiekiem. Przez trzynaście lat w niebieskich barwach rozegrał sześćset czterdzieści osiem spotkań, strzelił dwieście jedenaście goli. Król Stamford Bridge nosił klub na barkach jak Atlas, budując dynastię z trzema mistrzostwami, czterema pucharami Anglii, Ligą Mistrzów i Europa League. Za całym tym blaskiem kryje się praca, która nigdy nie śpi i stanowi fundament jego sukcesu. Gdy koledzy z drużyny kończą dzień w londyńskich klubach nocnych, Lampard wraca do domu i siada z pilotem w ręku przed telewizorem. Wideoanaliza trwa do drugiej w nocy, rozkłada własne błędy na atomy, notuje poprawki i wizualizuje kolejne mecze.
Dieta jest rygorystyczna jak w wojsku. Śniadania z owsianki, jajek i białka, obiady z ryb i warzyw, kolacje lekkie. Sen dokładnie dziewięć godzin, bo ciało to narzędzie, które musi być ostrzone codziennie. Po oficjalnych treningach pyta drużynę, kto zostaje na dodatkowe strzały, podania czy sprinty? Zazwyczaj cisza, koledzy spieszą do szatni. Lampard zostaje sam i wykonuje setki powtórzeń. Piłka odbija się od ściany jak echo jego woli. Strzały lecą w pustą bramkę z precyzją maszyny. John Terry, jego wieloletni kapitan i przyjaciel, wspomina w wywiadach. Frank miał ten notes, stary, wytarty, pełen zapisków o każdym błędzie, jakby był naukowcem w laboratorium, a nie piłkarzem na boisku. Didier Drogba, ten potężny napastnik z Wybrzeża Kości Słoniowej, dodaje z uśmiechem, był maniakiem pracy. Po sesji pytał, jeszcze raz? Jeszcze dziesięć strzałów? Nikt nie chciał, ale on zostawał godzinami. Dzięki temu był nie do zatrzymania. Skała, na której budowaliśmy wszystko. Kontuzje omijały go szerokim łukiem. Dzięki prewencji. Siłownia, mobility, wizualizacje przed snem. To nie wrodzony talent go niósł, lecz system powtarzalności. Dzień po dniu, rok po roku. Praca, która nie krzyczy, ale buduje imperia w ciszy. Ta dyscyplina zostaje brutalnie przetestowana w maju dwa tysiące ósmego roku podczas finału Ligi Mistrzów w Łużnikach w Moskwie. Deszcz leje strumieniami, murawa zamienia się w błoto, a stawka to pierwsze trofeum Chelsea w Europie. Kilka dni przed meczem przychodzi telefon, który rozrywa świat na kawałki. Matka Pat umiera na zapalenie płuc w szpitalu. Lampard siedzi sam w hotelowym pokoju. Świat wali mu się na głowę. Dzwoni do siostry z drżącym głosem. Nie wiem, czy dam radę wejść na boisko. Ale Pat, ta waleczna kobieta, która zawsze była jego ostoją, powtarzała przez lata. Graj, synku, zawsze graj dla siebie, dla rodziny, dla marzeń. Nie prosi o wolne. Wchodzi na murawę z oczami czerwonymi od łez, serce w strzępach. Manchester United prowadzi po golu Cristiano Ronaldo głową w dwudziestej szóstej minucie, zero do jednego. Chelsea tonie w presji. Ale w doliczonym czasie pierwszej połowy piłka spada Lampardowi pod nogi. Na dwudziestym piątym metrze od bramki Van der Sara. Strzał. Potężny, precyzyjny. Bramkarz United wyciąga się jak struna, ale jest za późno. jeden do jednego. Lampard nie biegnie do narożnika w euforii. Nie unosi rąk w triumfie. Tylko kieruje palec w niebo. Hołd dla matki. Łzy mieszają się z deszczem. Kibice United milkną na moment. Dogrywka to wojna nerwów bez bramek. Karne. Lampard strzela swojego pewnie w róg. Ale potem dramat. John Terry ślizga się na mokrej murawie. Piłka mija słupek.
Nicolas Anelka, Van der Sar broni, pięć do sześciu. I porażka. Lampard klęczy na środku boiska. Deszcz spłukuje sól łez. Mourinho, już były trener, podchodzi i kładzie dłoń na ramieniu. To nie koniec, Frank. To paliwo na jutro. W samolocie powrotnym cisza. Tylko notes otwarty na kolanach. I notatka. Ból równa się siła. Zapisał to, żeby użyć go później. Ten cios go nie łamie, zaostrza jak nóż, przygotowując na Monachium cztery lata później. Cztery lata po Moskwie ból zamienia się w katarzis. dziewiętnastego maja dwa tysiące dwunastego, Allianz Arena. Bayern gra u siebie, ich stadion, ich marzenie. Chelsea to underdog z piekła. Bez Terry'ego, czerwona kartka z półfinału. Bez Ramiresa, Iwanowicza i Meirelesa. Di Matteo prowadzi tymczasowo, media rechoczą o rzezi. Lampard jako kapitan wchodzi do szatni przed meczem i nie wrzeszczy haseł. Mówi cicho, ale każde słowo waży tonę. Jeszcze dziewięćdziesiąt minut, jeszcze jeden oddech, jeszcze jedna akcja. Razem przetrwamy. Mecz to sinusoida cierpienia. Bayern naciska, Robben marnuje rzut karny w dogrywce, Czech ratuje nogami. Müller strzela głową po rożnym w osiemdziesiątej trzeciej minucie. jeden zero. Stadion szaleje. Chelsea pęka. Lampard biegnie do koła środkowego, oczy jak sztylety. Nie teraz, nie tu, walczymy do końca. Minuta osiemdziesiąta ósma. Jego rzut rożny leci idealnie. Drogba wyskakuje jak lew i pakuje głową. jeden do jednego, Allianz milknie. Dogrywka, Bayern naciska, Neuer broni cuda, ale Chelsea trzyma blokadę jak mur z dwa tysiące piątego roku. Karne, Lahm gol, Mata, Neuer broni. Gomez gol, Luiz gol, Neuer gol. Lampard podchodzi trzeci. Spokój z tysięcy treningów, strzał w róg, jeden trzy w karnych. Olić mija, Cole trafia, Schweinsteiger w słupek. Drogba, ostatni, decydujący. Deszcz spływa po twarzy, strzał. Neuer dotyka, ale za późno. trzy do czterech, Chelsea wygrywa. Lampard pada na kolana, puchar w dłoniach i płacze jak dziecko. Kibice w Londynie na Stamford Bridge płaczą z nim. Rany z Moskwy zamknięte na wieczność. Nawet po odejściu z Chelsea w dwa tysiące czternastym roku miłość do klubu nie gaśnie i manifestuje się w bolesny, ale piękny sposób. Wrzesień dwa tysiące czternastego, Etihad Stadium. Lampard na wypożyczeniu w Manchesterze City. Ostatni taniec kariery po trzynastu latach w niebieskim. Chelsea przyjeżdża jako mistrz. Mecz toczy się wyrównanie, ale City przegrywa zero do jednego. Minuta siedemdziesiąta pierwsza. Piłka odbita spada Lampardowi pod nogi dwadzieścia metrów od bramki. Instynkt, strzał w okienko. jeden do jednego. Trybuny City eksplodują, ale Lampard zamiera jak posąg. Nie biegnie, nie unosi pięści. Głowa w dłoniach, wzrok wbity w ziemię. Ból wykrzywia twarz.
Kibice Chelsea na sektorze wyjezdnym wstają, jak jeden mąż, i biją brawo przez pięć minut. Nie gwiżdżą, nie obrażają. Kochają go, śpiewają jego imię. Kamera łapie moment. Lampard podnosi wzrok na ich sektor. Łza w oku, uśmiech przez zęby. Po meczu mówi drżącym głosem. To był najtrudniejszy gol w moim życiu. Chelsea to nie klub, to moje serce, na zawsze. To nie zdrada, to hołd. Miłość, która boli, ale trwa wiecznie. W reprezentacji Anglii historia Lamparda to wielkość bez ostatecznej korony. sto sześć spotkań, dwadzieścia dziewięć goli, ale zawsze krok od szczytu, nigdy na nim. Debiutuje w październiku dziewięćdziesiątego dziewiątego roku przeciwko Belgii, a jego kariera w kadrze trwa aż do dwa tysiące czternastego roku. To okres złotego pokolenia z gwiazdami takimi jak David Beckham, Steven Gerrard, Wayne Rooney czy Michael Owen. Lampard i Gerrard to dwa genialne mózgi środka pola. Lampard z inteligencją taktyczną, wizją i strzałami z dystansu. Gerrard z pasją, dryblingiem i liderstwem. Razem powinni tworzyć duet marzeń, ale selekcjonerzy Sven-Goran Eriksson, Fabio Capello, a później Roy Hodgson nie potrafią znaleźć systemu, który by ich połączył. Wciskają ich w jedno miejsce. Jeden gra głębiej jako defensywny pomocnik, drugi traci rytm i przestrzeń. Brak komplementarności zamienia potencjał w konflikt. Euro dwa tysiące cztery w Portugalii kończy się ćwierćfinałem. Anglia przegrywa z gospodarzem w karnych po dwa dwa w regulaminowym czasie. Lampard strzela gola w meczu grupowym, ale jego wysiłki toną w chaosie taktycznym, a anulowany gol w innym spotkaniu, nieistniejący spalony, symbolizuje pecha. Mundial dwa tysiące szósty w Niemczech to znów ćwierćfinał z Portugalią, zero zero po dogrywce i karne. Lampard nie strzela swojego, Rooney dostaje czerwoną kartkę. Anglia odpada. Lampard gra każdy mecz, dyktuje tempo, ale system, w którym grają, nie wykorzystuje jego ofensywnego potencjału. Mundial dwa tysiące dziesiąty rok w Południowej Afryce to katastrofa. jeden cztery z Niemcami w jednej ósmej finału. Lampard strzela gola, który przekracza linię o cały metr. Sędzia go nie uznaje. Niestety jeszcze bez technologii goal line, która wejdzie później. To moment ikoniczny. Symbolizuje frustrację całej kariery reprezentacyjnej. Lampard daje wszystko, ale reszta, sędziowie, taktyka, brak odwagi trenerów, nie zależy od niego. W autobiografii Totally Frank pisze: zrobiłem wszystko, co w mojej mocy. Reszta nie była ode mnie zależna. Nie narzekam. To lekcja, że nawet największy wysiłek potrzebuje odpowiedniego otoczenia. To nie jego osobista porażka, lecz porażka epoki, która miała wszystko. Talent, doświadczenie, gwiazdy, ale nie umiała połączyć dwóch gigantów w harmonijną całość.
Po zakończeniu kariery jako zawodnik w dwa tysiące siedemnastym roku Lampard nie odchodzi w cień. Wraca do futbolu z ławki trenerskiej, stosując tą samą mantrę pracy. Lato dwa tysiące ósmy. Pride Park w Derby County. Skromny budżet, młody skład. Lampard otwiera swój notes i zapisuje: buduj z pracy, nie z gwiazd. Odkrywa dziewiętnastoletniego Masona Mounta z Akademii Chelsea, wypożyczonego do Derby. Stawia na niego od pierwszego meczu. Debiut trzeciego sierpnia dwa tysiące osiemnastego przeciwko Reading. Gol wyrównujący w sześćdziesiątej minucie na jeden do jednego. Ostateczna wygrana dwa do jednego. Mount kwitnie pod jego skrzydłami. jedenaście goli, sześć asyst w czterdziestu czterech meczach. Derby awans do playoffów Championship, choć przegrywa baraż z Aston Villą. Mount dostaje powołanie do seniorskiej reprezentacji Anglii w październiku dwa tysiące osiemnastego. Pierwszy krok do statusu gwiazdy. Lipiec dwa tysiące dziewiętnasty to powrót do Chelsea jako menadżer. Sankcje FIFA, zakaz transferów. Lampard otwiera drzwi akademii jak skarbnicę talentów. Reece James debiutuje jako prawy obrońca. Tammy Abraham strzela piętnaście goli w Premier League w debiutanckim sezonie. Mason Mount wraca i staje się filarem. Debiut jedenastego sierpnia dwa tysiące dziewiętnastego przeciwko Manchesterowi United. Porażka zero do czterech, ale początek. Pierwszy gol tydzień później przeciwko Leicester na Stamford Bridge podczas domowego debiutu Lamparda jako trenera. Sezon dwa tysiące dziewiętnaście dwadzieścia kończy się czwartym miejscem w lidze, sześćdziesiąt sześć punktów bez nowych transferów. Finałem F A Cup przegranym jeden do dwóch z Arsenalem. Kibice skandują Super Frankie Lampard, echo z czasów gracza. Styczeń dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Presja miażdży, wyniki falują. Abramowicz zwalnia. Lampard odchodzi z klasą. Zostawiłem klub mocniejszy, z młodzieżą, która będzie grała latami. Styczeń dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, Goodison Park. Everton w kryzysie na dziewiętnastym miejscu. Lampard wchodzi jako ratownik. Wprowadza wysoki pressing, dyscyplinę, wiarę. Ratuje przed spadkiem, awansując na szesnaste miejsce. Kibice Evertonu, którzy kiedyś gwizdali na synusia z West Hamu, teraz śpiewają jego imię. Krótka przerwa w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku, w tym epizod jako tymczasowy trener Chelsea. Jedno zwycięstwo w jedenastu spotkaniach. No i listopad dwa tysiące dwudziesty czwarty. Coventry City w Championship, wiszące nad strefą spadkową. Rok później, październik dwa tysiące dwudziesty piąty, liderzy tabeli, jedyna niepokonana drużyna w angielskim futbolu. Wysoki pressing dusi rywali pod ich bramką, szybkie przejścia rażą jak błyskawice z ery Mourinho, inteligentne tempo zwalnia i przyspiesza w idealnych momentach. Średnio trzy gole na mecz, obrona jak mur, dwadzieścia siedem bramek strzelonych w pierwszych dziewięciu grach, tylko siedem straconych. Seria wygranych trzy zero, cztery zero, pięć zero. Po meczu z Leeds mówi w tunelu: tu nie ma Messiego czy Ronaldo, jest praca krok po kroku i to wystarczy. Lampard wygląda na szczęśliwego jak nigdy. Znów buduje imperium z niczego. Playoffy w zasięgu, Premier League na horyzoncie.
Uczę się codziennie. Jak grałem, powtarzam. Analizuję, poprawiam. Uczeń stał się budowniczym, a budowniczy wciąż rośnie. Lampard nie spadł z nieba jako geniusz. Stał się nim w ogniu krytyki Upton Park, deszczu Moskwy, blasku Monachium i ciszy pustych boisk. Ból w notesie jako paliwo. Twoja historia nie potrzebuje startu z przewagą. Potrzebuje przewagi w pracy. Codziennie, bez wymówek. Jaki Frank Lampard jest dla ciebie? Geniusz taktyki, co czyta grę jak otwartą książkę? Serce Chelsea, które nigdy nie pęka nawet w burzy? Czy król Stamford Bridge ze sto siedemdziesięcioma siedmioma golami w duszy i dynastią na barkach? A może symbol, że praca miażdży talent i przeznaczenie? Napisz w komentarzu. Subskrybuj kanał z dzwoneczkiem i daj lajka pod tym filmem. A ja zapraszam cię do kolejnych historii o ikonach piłki nożnej. Na razie.